Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Dying Light. Mam nadzieję, że wybiłem już wszystkich ludzi Raisa. No i że w końcu uda mi się znaleźć Antyzynę. Fuck.
Jade, nie ma tu antyzyny. Wygląda na to, że będziemy musieli omówić to inne wyjście. Ale nie byłem jeszcze w klasie C.
Piwnica jest dość spora. Znajdź klucz. Spotkamy się na dole.
Dobra, tak myślałem. Coś może dziać się w piwnicy. Pytanie brzmi, gdzie znajduje się klucz do piwnicy? Rozumiem, że gdzieś w okolicy. Wydaje mi się, że gra nie podpowie mi, jak go znaleźć. On przez radio powiedział jakiś czas temu, że klucz znajduje się dalej na swoim miejscu. Czyli gdzie? Wydaje mi się, że przeszukałem już wszystkie klasopracownie oraz okolice. Gra twierdzi, że klucz powinien znajdować się gdzieś tutaj. Dobra, gdybym był człowiekiem Raisa, gdzie trzymałbym klucz? W szafie za biurkiem? Zdecydowanie tak. Pytanie brzmi, jak ja stąd mam wyjść? Mogę wyjść tędy? Nope. Dobra, wydaje mi się, że jest to jedyne wyjście. Ewentualnie z powrotem po schodach w dół. Mam nadzieję, że wybiłem już wszystko i wszystkich. Na wszelki wypadek sprawdźmy sobie tą torbę. Oraz tą. Nie jestem do końca pewien, gdzie znajdowało się wyjście. Więc to raczej będzie metoda prób i błędów. Pamiętam tą część. Dobra, gdzieś znajduje się przeciwnik, nie do końca wiem gdzie. Może tędy?
Na wszelki wypadek, gdyby to nie był jeden z komandosów Raisa, przygotuję sobie moją latarkę UV. Dobra, to nie jest jeden z tych, który reaguje na światło UV. Jest to po prostu biegacz. Dlaczego nie oszczędzić broni? Dobra, jeden dobry cios. Albo kilka. Witam. Fuck, Purchawa. Dobra, wygląda na to, że Purchawa zajął się tym kimś. Nam pozostali pojedynczy zombie. Taktyczne wycofanie. Może korzystając z okazji przetestuję sobie gwiazdki do rzucania. Dobra, trochę nieskuteczne. Fuck! Okej, trochę was się zebrało. Nawet o tym nie myśl. Na wszelki wypadek poprawmy butem. Dobra, chyba padła. Bądź padł. Szybka naprawa. I wracamy do akcji. Rozumiem, że muszę wyjść na zewnątrz dokładnie tą samą drogą, a następnie wejść do piwnicy od tyłu. Darmowy alkohol. Problem polega na tym, że tak jak mówiłem, nie jestem do końca pewien, którą stroną weszliśmy. Wydaje mi się, że gdzieś tędy.
Dobra, zdecydowanie zaczynam się gubić. Raczej nie mogę sobie po prostu wyjść tędy. A może tutaj? Dobra, spędziłem kilka minut obok tych drzwi, nie zdając sobie sprawy, że mogę po prostu nimi wyjść. Fuck! Dobra, nie mamy dachu, na który mogę w tym momencie wejść, żeby się ich pozbyć. Dobra, to może być problem. Przynajmniej kilka butów. Leżeć! Dobra, udało się jakimś cudem. Więcej zombie, więcej komandosów, więcej... kogoś? Rozumiem, że to jest wyjście główne na zewnątrz. Wszystko ok? Dobra, ktoś się zbliża. Ktoś poważny. Purchawa! Naprawdę mam nadzieję, że to jest oficjalna nazwa. Wydaje mi się, że tak właśnie nazywał go chyba Rahim. Kiedy spotkaliśmy Purchawę po raz pierwszy gdzieś w jakichś ciemnych korytarzach. A to co?
Pomóż mi.
Się robi.
Czuję pułapkę.
Boże, Crane, ale z ciebie dupa. Może po prostu wystaw łeb za drzwi i wrzaśnij. Tu jesteśmy, zapraszamy.
Ej, czasami najprostsze rozwiązania są najlepsze.
Oż ty, w życiu. To jest plastik C4, no nie?
Słuchaj, zabierz to i wracaj do wieży. Ja zajmę się tymi dupkami.
Nie zgrywaj durnia, stawimy im czoła razem.
I zaryzykujemy, że to odzyskają? Mowy nie ma. Wracaj do wieży. Do zobaczenia.
Obiecaj mi, że nie dopuścisz Rahima do gniazda.
Tak, jasne. Obiecuję, obiecuję, idź już.
Dobra, co ma moja obecna sytuacja wspólnego z Rahimem i gniazdem? Łap na początek. Dobry unik. Fuck, okej, dwójka. Tak na poprawkę.
Tylko na tyle cię stać?
Stać mnie jeszcze na to. I to, i to, i to. Fuck, okej, ciebie stać na więcej. Apteczka.
Koniec z tobą, słyszysz?
Mam nadzieję, że... Nie. Dobra, plan był trochę inny. Na przykład nie odrodzić się w miejscu obok przeciwników. Spróbujmy sprowokować ich pojedynczo.
O kurwa, bolało!
Miało boleć. Ja też umiem. Dobra, gdybym miał jeszcze jakąś inną broń. Apteczka. Może załatwię cię za rogiem, kiedy twoi koledzy nie widzą. Jeden padł. Prawie.
Tylko na tyle cię stać?
Byłoby mnie stać na o wiele więcej, gdybyś dał mi chwilkę na odpoczynek.
Kurwy, ty!
No, no. Nie wiem, co do końca się dzieje, ale po raz kolejny jeden z nich leży na ziemi, wyglądając, jakby żył. Dobra, gdzie jesteś? Spróbujmy poradzić sobie z nim bez obrażeń. Prowokacja. A następnie odskok. I cios. Dobra, padł. Przeszukajmy ich ciała. A następnie wynieśmy się stąd jak najszybciej.
Nadal nie jestem do końca pewien, o co chodziło z Rahimem i tą sytuacją.
Cholera. Wyruszyliśmy z Jade na poszukiwanie antyzyny, a znaleźliśmy materiały wybuchowe. Teraz musimy się stąd zwijać, zanim wróci Tahir.
Znowu ty? Dobra, mieliśmy zadzwonić do doktora Zira, kiedy zauważymy następnego. Ups. Na wszelki wypadek latarka UV.
Crane, mówiłeś wcześniej, że będziemy musieli pogadać, jeśli nie znajdziemy antyzyny.
I pogadamy, tylko najpierw zróbmy coś z tymi ładunkami.
Dobra, słuchaj, dam materiały wybuchowe Saidowi, a ty pomów z Rahimem. Ma się trzymać z dala od tego gniazda.
W porządku, Jade. Spokojna głowa.
Dzięki.
Wygląda na to, że rozpoczyna się dzień, ponieważ jeden z nocnych przeciwników zaczyna uciekać palony słońcem. Wracajmy więc do wieży. Po przyprawie, jaką właśnie mieliśmy, odechciało mi się atakowania kogokolwiek. W tym momencie chcę dostać się tylko w bezpieczne miejsce. Dobra, 215 metrów. Czy ktoś mnie właśnie ścigał? Przez moment myślałem, że miałem na ogonie jednego z biegaczy. Wydaje mi się jednak, że nie. Dobra, tutaj nie wejdziemy. Użyjmy trochę naszego skilla. Jestem zdziwiony, że te miejsca są tak opustoszałe. Dobra, jest i nasza wieża. Może na początek spróbujmy się nie zabić. Tak naprawdę nigdy nie przeglądałem się okolicy. The fuck?
Hej, wybierasz się może do naszego szpitala?
Ach, nie planowałem tego, a co?
Ja, cóż, czy mógłbyś przekazać Lenie wiadomość ode mnie?
Chyba tak, ale czemu nie możesz zrobić tego osobiście?
Nie mogę. Za bardzo się denerwuję.
Denerwujesz się? Chwila. Czy ta wiadomość to jakiś list miłosny?
Co ci poradzę? Zapominam przy niej języka w gębie. Zajmowała się moją matką, kiedy przybyliśmy do wieży i była taka dobra. Od tego czasu nie potrafię myśleć o niczym innym, tylko o niej.
Chłopie, ale zdajesz sobie sprawę z faktu, że ona kręci z Breckenem. To chyba żadna tajemnica.
Kręci z... Oni są parą? Lena i Brecken? O, szlak, szlak, szlak! Nie mogę się z nim równać. Zresztą jestem pewien, że skopałby mi dupę. Cholera! Okej, zapomnij, że o coś pytałem. Nigdy nawet nie rozmawialiśmy.
Ach, cóż, jak sobie chcesz, kolego.
Stary, więcej pewności siebie. Dziewczyny lubią słabe uszy. Dobra, gdzie idziemy? Słucham? Dobra, chodźmy do windy.
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu.
Rozmawiałem z Jade. Zaniesie materiały wybuchowe Saidowi. Poprosiła mnie, żebym pomówił z Rahimem o gnieździe przemieńców. Chcę, żeby trzymał się od niego z dala.
Dlaczego mam dziwne wrażenie, że następną rzeczą, jaką zrobię, będzie właśnie odwiedzenie gniazda przemieńców? Nie wiem, czy Rahim jest tutaj, czy raczej... Dobra, chyba wyżej. Jeszcze wyżej? Siema.
Crane! Said mówił, że znaleźliście środki wybuchowe. Zajebiście facet. Jade mu je dała. Said kiedyś był saperem, to i zna się na tych rzeczach.
Mieliśmy szczęście, ale... Szczerze mówiąc, wolałbym antyzynę.
Mój koleś Omar upewni się, że Said da do nich dobre zapalniki. Musimy mieć możliwość zawinięcia się stamtąd, zanim wszystko pierdyknie.
My? Nie będzie tam żadnych nas. Oczywiście trzeba wysadzić to gniazdo, a teraz mamy nawet jak, ale sam to załatwię.
Ale to mój plan.
I wykonam go co do litery, obiecuję.
Teraz cię nie przekonam, nie? Spoko. Skontaktuję się z tobą, jak Said skończy z tymi zapalnikami.
Więc jesteśmy umówieni?
Chyba tak.
Czy jesteśmy umówieni?
Tak. Jesteśmy umówieni.
I jeszcze jedno. Co jakiś czas trafiam na takiego dziwnego zarażonego. Doktor Zir jest w ciężarówce, chcę z nim o tym pogadać.
Nie, jest w szpitalu. Odwiedza doktor Lenę.
Dzięki, pogadamy wkrótce.
Dobra, po raz kolejny znaleźliśmy zarażonego. O ile dobrze pamiętam, mieliśmy zadzwonić do doktora ostatnim razem, no ale cóż. Wydaje mi się, że rozmowa twarzą w twarz będzie lepsza.
Doktorze, masz chwilę?
O, Kane, tak? Jak mogę pomóc?
Crane. Pamiętasz, jak mówiłem o tym dziwnym zarażonym, tym, który uciekł na mój widok? Właśnie widziałem kolejnego i zrobił to samo.
Chyba słyszałem, jak twoi koledzy mówią o tych stworach. Nazwali je sprinterami. One chyba preferują niektóre części miasta, ale wychodzą tylko w nocy. Może dałbyś radę jednego złapać i przynieść mi próbkę jego ciała? Widzisz, przyszło mi tak do głowy taka luźna myśl, że jeśli te stwory preferują miejsca, w których zostawiłem moją przynętę, cóż, lepiej się zbytnio nie ekscytować. Zdobądź tę próbkę, proszę. Musi być świeża, więc wróć do mnie od razu.
Dobra, no to gdzie mogę ich znaleźć?
Podobno nasz kwatermistrz wie, gdzie można je spotkać.
Dlaczego mam dziwne wrażenie, że te stwory powstały po zjedzeniu jego przynęty? Chodźmy do kwatermistrza. Serio? Odpoczniesz w windzie.
Zir poprosił mnie o przyniesienie mu próbki tkanki tych dziwnych zarażonych, których widziałem przed szkołą. Powiedział, że zazwyczaj pojawiają się w konkretnych rejonach miasta, a także, żebym po zdobyciu próbki nie zwlekał zbytnio, bo potrzebuję ją zbadać jeszcze świeżą.
A tego nie pamiętam z rozmowy. Ahoj!
Czym mogę służyć?
Doktor Zir mówi, że wiesz, gdzie szukać tych tam sprinterów. Wiesz, bardzo szybcy, z zielonymi wrzodami.
A tak, jasne. Mogę pokazać, gdzie bywają. Tu, tu i tu. Chociaż moim zdaniem nie ma co specjalnie szukać kłopotów, jeśli te nie szukają ciebie.
Ach, mądra maksyma, dzięki.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!